Zaczynamy drugą część Artystów Rynków. Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading. W drugiej części, tak jak w pierwszej, Maciej Leściorz, Łukasz Wardyn, CMC Markets. No i obiecana turystyczna podróż po świecie. Zaczynamy od krajach, które na turystyce wychodzą bardzo dobrze. Dla tych krajów turystyka to bardzo poważna część gospodarki. Malediwy, Wyspy Dziewicze, Makao to są liderzy.
Zgadza się. No tutaj myślę, że warto się skupić na tych Malediwach, gdzie przekroczone jest dość mocno te 30% udziałów PKB.
Prawie 40%.
Natomiast prawie 40%. No z czego to wynika? Na pewno znamy piękne obrazki biur podróży, Malediwy, malutkie wysepki, nawet hotele, które tam się mieszczą, nie są na tych wyspach, tylko wychodzą w morze. Natomiast jeżeli byśmy patrzyli na Malediwy jako całość, to całe Malediwy tak wyglądają. Także tam praktycznie nie ma możliwości i warunków do rozwoju przemysłu, rolnictwa, a turystyka przyciąga turystów z całego świata. To się zaczęło rozwijać w ciągu ostatnich 30 lat, natomiast dynamika tej turystyki w ostatnich latach bardzo mocno. Same Malediwy nie mają praktycznie żadnych miast. Tam jest jedno miasto, stolica Male, która ma około 300 tysięcy mieszkańców, przepraszam, 120 tysięcy mieszkańców, 1/3 wszystkich, 360 jest na całych Malediwach. Więc tutaj no, rzeczywiście te warunki są dość słabe. Jeszcze rybołówstwo, które jest jednym z ważniejszych składników PKB, w jakiś sposób ma udział ponad 20%. Więc ta turystyka rozwijająca się ma szansę. Zresztą turystów w ciągu roku jest wielokrotnie, dziesięciokrotnie więcej niż mieszkańców Malediwów i to oni zostawiają tam swoje pieniądze i napędzają tamtejszą gospodarkę.
Wyspy Dziewicze, Makao, no, podobna skala sukcesu gospodarczego.
Podobna skala, przy czym Wyspy Dziewicze no, nie są aż tak tutaj, nie mają aż takich problemów związanych z samą geografią. Tam dość mocno się rozwija jakiś sektor związany z rajem podatkowym. Tam ponad pół miliona spółek jest zarejestrowanych, dlatego że brytyjskie Wyspy Dziewicze są rajem podatkowym. No i to sporą część PKB stanowi, natomiast też ze względu na rozmiary i ilość mieszkańców, to jest bardzo mały kraj, zależny od Wielkiej Brytanii, terytorium zależne. I w związku z tak małą ilością i bardzo dużym napływem turystów, ten udział w PKB turystyki jest spory.
No, są też kraje, które są zupełnie nieuzależnione od turystyki. Może z tego powodu trochę cierpią. Republika Konga, Papua i Nowa Gwinea, Uzbekistan. Tutaj udział turystyki w PKB to Pół procent, niecały procent?
Poniżej 1%. Z takich dużych krajów, te kraje akurat też, to są wszystko relatywnie duże kraje i które mają wielu mieszkańców, a obywateli, ale Rosja to jest też tylko 1,25% PKB. Natomiast z turystyki, więc no to też relatywnie bardzo mało. Natomiast no te właśnie kraje Papua Nowa Gwinea, Uzbekistan, Kongo, to nie są na pewno kraje, które nie mają w ogóle turystów, bo są takie kraje, które mają dosłownie po kilkaset czy po kilka tysięcy turystów. To nie są takie kraje, natomiast myślę, że to są ciekawe przykłady, no bo Papua Nowa Gwinea wydaje się, że jest bardzo dobrze położona, blisko Australii, gdzie Australijczycy na przykład lubują się w Indonezji, która jest dalej. Więc być może potencjalnie za ileś lat to jest ciekawe miejsce do rozwoju turystyki. Na dzisiaj dobry przykład, dlaczego nie rozwija się turystyka, czyli no jednak niski poziom edukacji, słaby rozwój infrastruktury, więc duże branże, duże grupy hotelowe nawet nie chcą próbować tam po prostu działać. Natomiast no, Republika Konga czy Uzbekistan, pewnie bardziej Republika Konga, jednak tu są obawy o to, o bezpieczeństwo tam. Kinshasa to jest jednak uznawane za najbardziej niebezpieczne miasto w Afryce. Wielki gigant, chyba 18 milionów ludzi tam mieszka, ale bardzo niebezpieczne, więc to jest akurat powód, dla którego turystyka się nie rozwija. Więc no, w tych krajach widać, że też sieci hotelowe nie inwestują, słabe są połączenia lotnicze, więc na razie nisko.
Przenosimy się do Europy i tutaj wyjątkowo dobrze na turystyce wychodzą nieduże kraje. Mają w PKB udział turystyki kilkunastoprocentowy. Malta, Czarnogóra, Chorwacja.
Nieduże, jeżeli chodzi o obszar, ale przede wszystkim nieduże, jeżeli chodzi o gospodarki tych krajów, o PKB. I to jest kluczowe, bo my tu mówimy o udziale turystyki w PKB, czyli nie który kraj jest najbardziej rozwinięty turystycznie, ale jaki jest największy ten udział. No i to wynika właśnie z tego. Malta wypadła nawet, znaczy wypadła, nigdy się nie znalazła nawet w pierwszej setce największych światowych gospodarek, na 122 miejscu. PKB około 10% PKB Polski. Natomiast turystycznie jest atrakcyjna, także przyciąga turystów przede wszystkim z Europy, ale również z innych krajów i ten udział tutaj turystyki jest dość spory, 14%, co na skalę europejską jest naprawdę duży, tym bardziej, że to jest kraj rozwinięty, więc tu nie mówimy o takich krajach jak wcześniej Malediwy. Więc dla krajów rozwiniętych taki udział turystyki przeciętnie, tak jak choćby dla Stanów Zjednoczonych, dla Wielkiej Brytanii, to jest około 3-4%. Tutaj mamy 14%, także wyraźnie się to wybija. W przypadku Chorwacji w zasadzie podobny jest powód, czyli relatywnie nieduża gospodarka, 77. miejsce na świecie, no a turystycznie bardzo atrakcyjne i to myślę, że nawet można popatrzeć na cały ten obszar Bałkanów w ten sposób, czyli przyciągające turystycznie, ale gospodarczo no jeszcze pozostawiające wiele do życzenia.
No ale dla nas, Europejczyków, takie kraje, które wydają się być pierwszorzędne, jeśli chodzi o na przykład letnią, wakacyjną turystykę, to Hiszpania, Grecja, Włochy.
Ale to nie tylko dla nas, bo 5 krajów najczęściej w ogóle odwiedzanych na świecie przez turystów to jest właśnie Hiszpania, Włochy, Francja jest na pierwszym miejscu, no i Stany Zjednoczone i Chiny. Więc widać, że tutaj te kraje główne europejskie przeważają, no, są bardzo dobrze od lat rozwinięte turystycznie i oferują tak naprawdę cały segment zarówno taniej turystyki, jak i turystyki luksusowej, ale ja starałem się przeglądnąć też kilka spółek, przez które no, można by spróbować uczestniczyć w tym sukcesie turystycznym, mieć jakąś ekspozycję na tą branżę turystyczną. I mówiąc szczerze, nie jest łatwo, bo biura podróży, które są, wyjątkiem tutaj jest Rainbow Tours, które no, w miarę sobie dobrze radziło przez długi czas, ale na całym świecie takie wielkie firmy turystyczne raczej się mają słabo. Thomas Cook to jest taka dość znana firma. Te akcje są naprawdę właściwie na dnie w tym momencie, więc bardziej trzeba szukać albo w sieciach hotelowych, na naszej giełdzie na przykład Orbis, ale też międzynarodowe sieci, firmy, przedsiębiorstwa lotnicze, albo te nowe, bardziej technologiczne firmy, czyli takie jak na przykład Booking Holdings, który jest właścicielem Booking i też wielu innych firm. Jeżeli spojrzymy na wykres Booking Holdings, to naprawdę jest imponujący, no ale tu jest ta skala, czyli koszty są na stałym, niewielkim poziomie, a przychody gigantycznie, gigantycznie rosną. Inaczej niż w przypadku biur podróży, które cały czas muszą walczyć tą marżą, a jeżeli jakiś sezon się nie uda, to może być tragedia.
No i na koniec najbliższa ciału koszula, Turystyka a sprawa polska. Chociaż udział turystyki w polskim PKB jest całkiem poważny.
Może nie aż taki jak na Malediwach, ale rzeczywiście 6% udziału turystyki w PKB. Generalnie, jeżeli patrzymy na strukturę PKB Polski, to ona ma taką dość zdrową strukturę charakterystyczną dla gospodarek rozwiniętych. 55% usługi, 40% przemysł. No i w tych usługach właśnie się mieści ta turystyka. Co więcej, turystyka w Polsce się rozwija. Jeżeli patrzymy na pierwszy kwartał według statystyk, pierwszy kwartał roku 2019, to ta turystyka związana z przyjezdnymi do Polski wzrosła o 7% względem roku 2018, pierwszego kwartału 2018. Także widać, że tutaj to rośnie, natomiast w dalszym ciągu jednak główny udział jest turystyki wewnętrznej, czyli sami jeździmy nad polskie morze, w polskie góry i wykupujemy noclegi w hotelach. Ale właśnie ten wskaźnik 7% wzrostu wskazuje, że jednak coraz popularniejszym kierunkiem staje się Polska dla turystów nie tylko z Europy, ale również ze Stanów Zjednoczonych, z Azji. Coraz więcej zresztą na polskich ulicach można tych turystów spotkać. Także być może z czasem ten udział będzie większy, chociaż akurat to nie byłoby korzystne, bo lepiej, żeby się rozwijał przemysł, żeby się rozwijały pozostałe usługi, a nie sama turystyka.
W Artystach Rynków dziś to już wszystko o turystyce, ale także o giełdach, o walutach, o surowcach. Mówili Maciej Leściorz, Łukasz Wardyn, CMC Markets.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. A następni artyści rynków za tydzień, w czwartek, 25 lipca. Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading. Do zobaczenia.